Dzień dobry Państwu, zapraszam na rozmowę z księdzem Ryszardem Halwą. Szczęść Boże.
Dziękuję. Szczęść Boże.
Proszę księdza, no ostatnio cały czas się mówi o kwestii tak zwanych, no wiemy, że nic takiego nie ma miejsca, ale na całym świecie jest rozpowszechniona plotka o tym, jakoby w Polsce istniały strefy wolne od LGBT. Takiej nazwy się używa, nawet na ten temat jest debata w Europarlamencie, ma być rezolucja wymierzona w Polskę. Tutaj polscy europarlamentarzyści, niektórzy bronią Polski, bo niektórzy niestety nas atakują i jak ksiądz to ocenia?
No, lesbijki, geje, biseksualiści, transwertyci mogą żyć w naszym kraju, nikt ich nie prześladuje. Ja kiedyś do telewizji Puls robiłem taki program, bo kiedyś robiłem program z cyklu Moja Rodzina i pamiętam specjaliści, profesorowie wybitni mówili, była taka pani szefowa lesbijek, mówią, o co chodzi, dlaczego wy to nagłaśniacie? Przecież nikt was nie prześladuje. I nie ma w Polsce stref wolnych od LGBT. Ci ludzie mogą żyć, tylko owszem, prawo nasze nie dopuszcza do adopcji dzieci przez homoseksualistów, że tak powiem, czy lesbijki, czy przez...
Tutaj jeszcze wtrącę, przepraszam, że przerwę, ale no wiemy, że Solidarna Polska zgłosiła właśnie projekt, który ma jeszcze bardziej usankcjonować zakaz adopcji przez pary homoseksualne.
Tak. Tak, właśnie, że ma być zakaz adopcji dzieci, bo wiemy, że prawo nie jest dokładnie tak klarowne. Wiemy, że nawet w Konstytucji to jest, że małżeństwo to jest związek mężczyzny i kobiety i nie ma mowy o adopcji dzieci, ale chcą to uściślić, żeby i bardzo dobrze, chwała dla pana ministra Ziobry, że dba o to, żeby było prawo klarowne, żeby ani nie mogła zaadoptować dzieci i wychowywać pani, która żyje z partnerką, ani pan z panem.
Kobiety i mężczyzny.
Jest to, wiemy, że tym bardziej, że często jest tak, że te dzieci, które są adoptowane, są pokrzywdzone gdzieś tam z domów dziecka, czy gdzieś, nie dość, że one są pokrzywdzone, to jeszcze bardziej mogą wchodzić w taki świat, no, że tak powiem, patologiczny. Przepraszam, to nie jest normalne żeby dwóch facetów czy dwie kobiety adoptowały dziecko. Bo dziecko powinno być wychowywane w normalnej rodzinie, gdzie matki i ojca, czyli powinna być harmonia, bo wiemy, że jest ten element mężczyzny, zawsze był mężczyzna traktowany jako ten, który zarabia na rodzinę i tak powinno być.
Czyli mieć matkę i ojca, tak?
I kobieta, która ma czas dla dziecka, która wychowuje dziecko. Ja jestem przeciwny temu na przykład, żeby lansowano wspieranie żłobków. Drodzy Państwo, to jest dramat dla dziecka. Niektóre osoby, niektóre kobiety mówią, matki, że nieraz jak musiały pracować, czy jakoś, jak straszną rzeczą jest, jak te dzieci bardzo cierpią, jak one są oddawane do żłobka. Przedszkola owszem, ale zamiast dawać pieniądze na żłobki, powinno się wspierać rodzinę, którą nie stać wychować dziecko. Wiemy, że jest 500+, to jest super, także to jest chwała dla rządzących, ale uważam, że nie powinno się dużych pieniędzy wydawać na żłobki, tylko matka powinna być z dzieckiem. Czasami jest tak, że ojciec, bo nieraz kobieta jest bardziej wykształcona, lepiej zarabia, to dlaczego może i mężczyzna
Zajmować się dzieckiem.
zajmować się dzieckiem, ale rodzic powinien. Ale tutaj wracając do tych patologicznych sytuacji, gdzie dziecko pokrzywdzone przez los domu dziecka czy gdzieś i może być adoptowane przez pary homoseksualne, nie. I dlatego chwała dla pana ministra Ziobry, że chce uściślić tę ustawę, żeby nikt nie mógł nawet podejmować prób adopcji dzieci i wychowywania przez takie osoby. Niech oni sobie żyją, homoseksualiści, to jest ich sprawa. Ale nie żeby adoptować dzieci, bo dziecko jest niewinne. Dziecko powinno od początku wzrastać w normalnej, harmonijnej rodzinie.
Dziękuję bardzo księdzu za rozmowę.
Dziękuję.